Cześć dziewczyny, dzisiaj zaproszę Was na makijaż w kolorach złota i brązu. Jest to bardzo dobry makijaż na imprezę, na jakieś wieczorne wyjście, również bardzo uniwersalny dla każdego koloru oczu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Najpierw nałożę sobie taki brązowy kolor, to jest kolor z paletki, który będziemy używać obu cieni dzisiaj. To jest paletka Estée Lauder. Troszkę prześwietlone. To jest taki dosyć ciepły, ale dosyć mocny brąz i jasny beż. One są lekko połyskujące. I to jest paletka Cobblestones numer 02 z Estée Lauder. I wezmę sobie taki pędzelek, akurat wezmę sobie pędzelek skośny i sobie wezmę jeszcze, powiem Wam, taki trik. O, to mi spadło. Wezmę sobie po prostu to, co było w tej paletce, jako szablon i będę sobie rysowała tym ciemnym brązem granice cienia, czyli przykładam sobie tak od kącika do końca brwi. Widzicie, pod takim kątem jak tutaj ta dolna powieka idzie i nakładam sobie ten brąz. Dobra, to już możemy zdjąć. Podkreślam nim też załamanie. Tym sposobem większość oka mamy <laughs> tym cieniem podkreślone. Teraz nałożę sobie... Muszę znaleźć pędzelek. Nałożę sobie taki ciemno-złoty cień z Givenchy. Ja Wam go teraz nie pokażę, bo mi się rozkruszył. Następny filmik, jaki zrobię, to będzie naprawienie rozkruszonego cienia. Ale nałożę go sobie do połowy powieki. I on będzie nam stanowił bazę dla następnego cienia. Takiego bardzo mieniącego się z drobinkami. No, to już mamy zrobione. Raz, dwa. Dobrze, bierzemy sobie teraz ten cień. To jest taki pigment z Inglota, to jest kolor numer 22. Słuchajcie, ten kolor jest nieziemski. Ja Wam pokażę, jak on wygląda na wieczku. Czy to widać? Powiedzcie, że to widać. To jest taki złoto-fioletowy kolor z drobinkami, jest po prostu boski. Ja już go ponad połowę wykończyłam, a naprawdę wiedzcie, że jest ich dużo. Także jest po prostu cudowny i wklepuję go sobie palcem też tutaj od wewnętrznej strony powieki do połowy. No czyż on nie jest piękny, powiedzcie. Jest po prostu przepiękny.
On nadaje nam też takich lekko różowych tonów, takich dosyć właściwie ciepłych, można powiedzieć, więc troszkę ociepla nam ten makijaż. Dobrze, teraz mamy, jak widzicie, mocną plamę, więc bierzemy sobie taki puchaty pędzelek i tym wcześniej wspomnianym beżem z Estée Lauder będziemy to sobie wszystko rozcierać. Wszystko mniej więcej roztarte, nawet myślę, że trochę za bardzo. Dołożymy sobie jeszcze tego brązowego cienia w tym miejscu. O, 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 o. I rozetrzemy. No, więc właściwie górną powiekę mamy zrobioną. Teraz bierzemy sobie, słuchajcie, taką kredeczkę. To jest kredka z Sephory. Jest to taki grafitowy kolor, ciemno-szaro-czarny. I będziemy sobie jechać i na górnej powiece, między rzęsami, na samej linii rzęs. Naprawdę postarajcie się nie wyjeżdżać za daleko. I dolną powiekę tak troszeczkę ponad połowę, 2/3 prawie. Słuchajcie, aparat mi wywaliło, więc powiem Wam, co zrobiłam w międzyczasie. Namalowałam sobie kreskę tą grafitową kredką, którą Wam wcześniej pokazywałam i po narysowaniu tej kreski na dole roztarłam ją sobie tą dołączoną gąbeczką. Później od wewnętrznej strony powieki nałożyłam sobie cień numer 155, to jest taki złoty cień z Inglota. Mam nadzieję, że to widać. On jest taki satynowy i pędzelkiem dołączonym do opakowania nałożyłam go sobie po prostu tutaj w wewnętrzny kącik i na górę. Tak, jak również połączyłam sobie ładnie tutaj górę tym brązowym cieniem z Estée Lauder. Połączyłam sobie dół i górę, tak żeby się ładnie łączyły. No i teraz to sobie jeszcze raz dwa razy przelecę, tak żeby ładnie było roztarte te granice. Myślę, że jest w miarę w porządku. I teraz jeszcze raz użyjemy tego pencil brush i tym czarnym cieniem, to jest czarny cień, on nie jest do końca matowy, on ma takie lekkie drobinki, ale ledwo je widać, powiem Wam. Więc nakładam go sobie na ten pencil brush i lekko przyciemniam tutaj kącik. Nie można nałożyć za dużo, bo tutaj nam się zrobi jakieś straszne rzeczy. I sobie nakładamy też tutaj leciutko w załamanie. Taki robimy sobie, widzicie, trójkąt. I bierzemy sobie pędzel do rozcierania, ten, którym rozcierałyśmy. I sobie to wszystko ładnie blendujemy.
Jeszcze wracamy sobie na chwilkę z tym naszym brązem, z tym skośnym pędzelkiem i z ciemnym brązem ze Estée Lauder. I sobie tutaj jeszcze wklepiemy troszkę na wierzch. Troszkę do góry i z powrotem po raz enty rozcieram. Teraz wytuszujemy sobie rzęsy. Ja w tym celu użyję oczywiście mojego obecnego faworyta z Maybelline Colossal Volume Express. I tuszuję sobie rzęsy. Dobrze, teraz przykleję sobie sztuczne i zaraz do Was wracam. Tak prezentuje się skończony makijaż. Zamknę oczka, możecie sobie zobaczyć. Ze sztucznymi rzęsami. Mam nadzieję, że Wam się podoba. W międzyczasie jeszcze wykonturowałam sobie twarz i teraz zrobimy sobie usta. Ja wybrałam błyszczyk, to jest właściwie błyszczykopomadka z Golden Rose. To jest Luxury Rich Color Lip Gloss, kolor numer 10, więc zrobimy sobie usta. I to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia, pa!